Jak tam, chłopy? Wstaliście już? Witam serdecznie na tonażu dziennym. Dziś mamy 2 listopada, czyli tak zwane zaduszki. Dzisiaj robię triceps. Tak jak zawsze na początku pierwsze ćwiczenie. No to znaczy ja łączę ćwiczenia, robię serie łączone. To jest już będzie czwarta seria wyciskania w wąskim chwycie. I przechodzę na czwartą serię wyciskania sztangi łamanej zza głowy. Kto to? Kurwa, zapomniałem ci wózka wyciągnąć. To idź go wyciągnij sobie, ja tu chwilę z nim pobędę. Albo dobra, idę z wami. Chodź. Chodź, idziemy. Ja muszę zapauzować, bo tu się <laughs> nagrywa. Dobra, już jestem. Jedziemy. Musiałem żonie wózek wyprowadzić, bo idzie z maluszkiem na spacer. Kurwa, ostygłem. Ma być 12 ruchów, a zrobiłem 10. A to czwarta seria była w sumie. Ostygłem, bo wyszedłem tam na klatkę, tam mróz już z dworu tego i za długie przerwy. No nic. Dobra, lecimy tutaj. Tu już czwarta, ostatnia seria. Tu mam jeszcze jedną. Wyciskania robię 5 serii. Wyciskania 5 serii, a wszystkie inne ćwiczenia po 4. A tu, że główne ćwiczenie, to sobie machnę 5. Dobra. To było to. Obciążenie zostawiam, bo będę robił wyciskanie francuskie do czoła sztangi łamanej.
Potem jeszcze zrobię poręcze. I to będzie w sumie wszystko. Dobra, lecę dalej. Dobra, chłopy, i lecę z czwartą serią poręczy i czwartą serią. Po poręczach wchodzę na drugie ćwiczenie, to znaczy ogólnie to czwarte, bo zrobiłem wyciskanie w wąskim chwycie, wyciskanie sztangi łamanej zza głowy. Teraz robię poręcze i robię wyciskanie francuskie sztangi do czoła. Teraz będzie czwarta seria poręczy. Ubrałem rękawiczki, bo tu się ręce ślizgają na tym. O, <laughs> kurwa, dziwne. W trzeciej serii zrobiłem 12 razy. Bez rękawiczek, nie? Tylko na tych szmatkach. Z rękawiczki ubrałem od razu pewniejszy chwyt i zrobiłem 15 razy. Także powiedzcie mi, jakie to ma przełożenie ogólnie, tak na zdrowy rozsądek, bo ruch jest przecież tu. Nieważne czy... Znaczy, no, okazało się, że jednak ważne, bo jak mamy dłonie na niestabilnym podłożu, tak, a mamy fajny uchwyt, mocny, no to jednak gdzieś tam nie musimy się skupiać na utrzymaniu tu dobrego chwytu. Jak mamy dobry na przykład rękawice na śliskim podłożu. Tak? No zrobiłem na tych szmatkach, one też były niestabilne. 12 razy i czułem tą niestabilność tu w chwycie na dłoniach. Ubrałem rękawiczki, był elegancki, porządny chwyt, nie musiałem się na tym skupiać. I zrobiłem 15 razy. O 3 razy więcej. Także niby chwyt, tak? Ale jednak jakie to ma diametralne znaczenie. Tak samo na przykład jak wyciskamy sztangę i ręce nam się rozjeżdżają, tak? A weźmy rękawiczki czy magnezję. Jest porządny chwyt, tak? No tu nie ma co tłumaczyć, to jest, kurde, różnica między niebo a ziemię, tak?
Wyciska i ci się ręce rozjeżdżają, a porządny chwyt. Jest różnica. I to jest potężna różnica. Także się tam niektórzy kurwa śmieją, po co ci rękawiczki i tak dalej. No po to właśnie, Ronnie Coleman, ośmiokrotny Mr. Olympia, też używał rękawiczek i nikt się z niego nie śmiał. Także jeżeli wymyślili rękawiczki, to po coś one są. Tak? Ja tak samo mogę się śmiać z innych, dlaczego ćwiczą, wiecie, ja na przykład nie stosuję takich ćwiczeń dokładnych. Też mogę się z tego śmiać. Ale nie śmieję się z tego. Nie polecam tak ćwiczyć, bo tak się dużej masy mięśniowej nie wyćwiczy. Trzeba jednak szarpnąć to obciążenie większe, jak chcesz się budować masę, chyba że chcesz budować jakąś po prostu tylko rzeźbę, no to okej, nie? Ale ja się z tego nie śmieję. A że tego nie propaguję, to nie znaczy, że mam się kurwa z tego śmiać. Tak jak co niektórzy się kurwa śmieją ze wszystkiego, nie? Żeby to jeszcze coś osiągnęli, kurwa, poważnego. O. Tu w tym ćwiczeniu ogólnie też założyłem 10 kg więcej niż zazwyczaj. To było na tyle. Triceps zrobiony. 4 ćwiczenia. Lecę do domu, trzeba się nadkrzepić pożywieniem, spożyć strawę. Także pozdrawiam wszystkich serdecznie. Zapraszam na skrzypastubeshop.pl po koszulki, bluzy, tank topy, czyli koszulki na ramionczkach, spodenki, torby treningowe i kubki. Także zapraszam serdecznie i żebyście mi byli. Pozdro.
Siema, siema. Z Athletic Gym and Fitness. Mówię cicho, bo niby muzyka gra, ale tam gdzieś dziecko śpi. Szefowej i mówiła, żebym głośno nie mówił. Także dzisiaj będzie filmik, gdzie nie będę dużo mówił. <laughs> Plecy się plecy i trochę czwórki.
Mi się w głowie kręci.
Tam robiłem hamerka i ten w chwycie, w prostym chwycie. Znaczy to jest takim normalnym w sumie, nie? Nie, prostym, takim. Teraz będę robił w takim. Też na tym samym urządzeniu, na tym samym hamerze, tylko inny chwyt. I tam jeszcze zrobię z jedną serię czwóreczek, może dwie. O, zobaczcie, kto wstał. Mówiłem. Widzicie? O tu. O. Dzidzia wstała. <laughs> To jest synek właścicieli. Czy jak on się nazywa? Milan. To jest Milan.
Jest zaraz
Nie no, przekonana, że to jest takie pojechałeś. Ja patrzę, a tutaj pojechałeś. A ja
<laughs> Trochę zmniejszę obciążenie. I lecimy w chwycie teraz. To było prostym, teraz taki bardziej skośny. 4 serie do 12 powtórzeń. Czasami 10 robię. Troszkę sobie zacząłem pozwalać na większe obciążenia. Waga tak 110 na 3 gdzieś będzie. Także chcę jeszcze to tak do 105. Do 105 zjechać. No muszę muzyczkę włączyć na słuchawkach.
Siema, chłopie.
Siema.
Tam.
Tu jest paradoks najwięcej. Tutaj masz całą półkę. No najmocniejsze, najlepsze to jest to, a potem jeżeli tutaj idziemy dalej, no to już możemy sobie. Nie, no to już nie wejdzie. To już jest takie najmocniejsze. To tak, ale to są. Tak, te dwie półki to są właśnie to jest najmocniejsze, a to już jest
Idziemy na czwóreczki, trzeba dołożyć trochę tonażu. 10 kilo jeszcze.
Co mówisz? A nie chcesz
Redukcja? Redukcja?
No, można powiedzieć.
Co?
Można powiedzieć.
Ile ważysz?
30?
Ile?
35?
Nie rozumiem.
135?
To nie dużo jeszcze, myślałem, że więcej.
To teraz trochę też spuściłem, nie? 8 kilo trochę. Ale jak powiem ci, czasu nie mam, kurwa. Jeżdżę non stop, wiesz? Nawet samochody ciągam, kurwa, tak nie ma.
Ja wiem, o co chodzi.
No, tak trochę dla siebie zabiorę. To dla swoich kupuję Żeby przyjść zobaczyć, nie? No. Nie.
Chciałem zrobić więcej, ale te gąbki się już wyrobiły i się po prostu tak wbija w piszczele. Jakiś, nie wiem, albo odchylę dalej siedzisko i będę stopami to ciągnął do góry, bo tak mi się wbiło w piszczele, że nie jest sposób to zrobić.